Spójrz na to zdjęcie, pokazywałem ci to zdjęcie, tak czy nie?
No pokazywałeś, no i co?
Chciałem taki samochód.
No chciałeś taki samochód, no ci kupiłem taki samochód.
Zobacz, widzisz różnicę? Bo ja k***a widzę.
Palę gibon albo dwa, potem robię sobie trop. Tak na rapach ciągle spięci, chuj mnie boli ten wasz płacz. Studio leje się znów czas się po latach bawi skład. Moja płyta siła złote
Szofer, zjedź, tak?
Gdzie?
No bo mi się nie podoba aktualna sytuacja, w której jestem.
Ale jaka sytuacja?
Ale o co ci chodzi, Marek?
Chodzi o to, że ten samochód miał być pięcioosobowy i miał być tutaj komfort jazdy, a komfortu jazdy żadnego nie ma, zjedź na pobocze, tak? Czaisz czy nie?
Dobra, ale co, mam się zatrzymać?
Ale o co chodzi, Marek?
Ale o czym ty mówisz w ogóle?
Ale gdzie...
No po prostu nie podoba mi się komfort jazdy w tym samochodzie.
To każesz mi włączać nagrywanie, żeby się zatrzymać na poboczu?
Nikt ci nie kazał włączać nagrywania.
No dobra, to zatrzymuję się.
Po prostu się zatrzymaj, tak?
No dobra.
Ale dlaczego stoimy nad jakim, przed jakimś osiedlem?
Bagażnik.
O co chodzi?
A czemu nie? Problem masz jakiś?
No mam problem, bo nie wiem, o co chodzi.
Jak to nie wiesz, o co chodzi?
No nie wiem, o co chodzi.
Bagażnik.
Bagażnik?
Co, ba- ale...
Co ty tam masz?
Co bagażnik?
Służący, wyjmuj rzeczy.
Przecież
Ale o co...
No ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
tam nie ma nic oprócz zakupów.
Zakupy tylko kupiłeś, o co ci chodzi?
Wiecie co?
Wysiadać.
O co chodzi, Marek? Przecież tylko zakupy tam są w tym bagażniku, o co chodzi?
Mo może lepiej uważajmy.
Co ty robisz?
Rozłóż wszystkie tutaj.
Ale co mam rozłożyć?
Ale co ci się stało?
Chodzi.
Czy to z tej torby żółtej? Nie pytaj się, tylko rób.
No ale czemu wyjmujesz zakupy?
Co ty chcesz to sprzedawać to czy co?
Nie, otwórz tą mąkę, otwieraj wszystkie produkty po kolei.
Ale czemu ty to wyciągasz? O co chodzi? Czemu wyciągasz zakupy na środek jezdni?
Ale co ty ciasto chcesz tutaj robić, czy o co ci chodzi?
Nie odzywaj się do mnie, nie musisz tego teraz nagrywać.
No może tak, nawet nie.
Nagraj dopiero jak otworzą wszystko, tak? A teraz otwieraj.
Muffinki!
Ale po co chcesz to wszystko tutaj otworzyć?
Ty czemu tu pomidorki?
Bo tak, takie mam widzimisię.
Weźcie mi wytłumaczcie, o co chodzi.
Jego chyba do reszty powaliło.
To co, otwieracie czy co?
No już otwieramy, ale nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Ale...
A chodź, my pogadamy.
O co chodzi, Marek? Wytłumacz mi.
Nie sądzisz, że nie powinno tak być?
To znaczy?
I to jest żart?
Z czym żart?
Słuchaj, pamiętaj, że kupowałem Jaguara.
No pamiętam.
Było napisane na stronie komfort jazdy, pięć osób.
No tak, no.
Ja tego komfortu nie czuję.
No bo jest pięć osób, no wszyscy się cisną, no to...
Właśnie o to mi chodzi. Ja muszę się cisnąć z tyłu.
No to... No i co w związku z tym?
Ja muszę się cisnąć z tyłu.
No i co w związku z tym?
Zero szacunku do klienta. Słuchaj, tak dłużej być nie może. Poczekamy, aż otworzą te wszystkie artykuły i zobaczysz, o co mi chodzi.
Ale co ty chcesz zrobić?
No zobaczysz, o co mi chodzi.
No nie wiem, o co ci chodzi. Czemu ty wyciągasz żarcie na wierzch? Wytłumacz mi.
Nie będę z tobą konwersował.
Dobrze, jak chcesz.
Siadaj.
Czemu?
Jedź tam.
Tam?
Tak, przed siebie. Bierzcie te rzeczy do rąk. Każdy ma mieć dwie rzeczy w dłoniach.
Co?
No mam.
Ale po co mają brać?
Ale co
Ale Marek,
Powiedziałem coś, tak?
ty chcesz ciasto tutaj robić, o co chodzi?
Nie, jajka są moje.
po co nam śmietanka?
Bierz szybko, szybko, szybko.
Co ty bitą śmietanę chcesz?
Szybko, szybko, szybko. Bierz rzeczy.
I co?
Co ty robisz?
No i
Co z tym robić?
Trzymajcie to po prostu, trzymajcie.
co teraz? No trzymam, no i?
Ale co wy robicie?
No bitą śmietanę mam robić?
No co ty?
Co ty robisz?
Marek!
Czemu wyrzucacie w to?
Ciebie do reszty już powaliło?
Czemu on rzuca jajkami? Ty...
On rozwali te auto!
No kurde, Marek, zostaw to auto! To auto trzysta pięćdziesiąt tysięcy kosztowało! Co ty robisz? trzysta pięćdziesiąt tysięcy za auto, czemu ty...
Zamknij to auto!
Co ty robisz, człowieku?
Co ty robisz?
Co ty robisz? To auto trzysta pięćdziesiąt tysięcy kosztuje, no zostaw to!
No Marek, przestań!
Ty jesteś nienormalny! Ty jesteś nienormalny!
A co on robi? Śmietankę.
Ty jesteś nienorm... Ty jesteś nienormalny, człowieku!
O!
Gdzie jest reszta rzeczy?
Marek!
Dla...
Nie ma!
Zostało, tylko jajeczko zostało.
Nie ma i nie będzie!
Dobra, we, we.
Dlaczego, dlaczego, on zde... dlaczego on zdewastował auto?
Jezu!
Wytłumacz mi.
Ja nie wiem, o co mu chodzi, ja nie wiem, o co mu chodzi w ogóle, ty.
Przecież tyle czasu jeździł był
Co się stało?
No
zadowolony.
Ale po co?
zdewastował auto! Nie wiem, rozwalał auto.
Ale przez tyle czasu był zadowolony i nie narzekał.
On tu jeszcze idzie!
O co?
Uważaj, ty, on to wszystko niesie. Marek, zostaw to!
Co ty robisz?
No Marek, to kiełbasą będziesz rzucał!
Nie, to jest jego auto, tylko...
No kurwa!
Ja pierdzielę, ale on bez kitu zgłupiał już, nie?
Marek, naprawdę rzucasz pomidorami.
Jezu, rozpieprzysz to auto! Rozpieprzysz to auto! Już rozwaliłeś, już rozwaliłeś, tego się nie domy...
Co za pocisk!
Cię pogrzało, mafinki marnujesz, no! Już nie do zjedzenia, no!
Szkoda tych muffinów!
Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego to zrobiłeś?
Muszę się tego pozbyć w końcu.
Przecież to auto trzysta pięćdziesiąt koła kosztuje.
To nowe auto jest!
trzysta pięćdziesiąt tysięcy, ty nie masz w ogóle szacunku do pieniędzy, człowieku.
Nówka sztuka!
Mi to mówisz?
Ale o co ci chodzi? Tyle czasu...
Przecież nie masz szacunku do pieniędzy, ty zwariowałeś na głowę, ci odbiło.
Ale ty tyle czasu jeździłeś i byłeś zadowolony, o co ci teraz chodzi? Co ci nagle od...
Ty jesteś nienormalny.
Ale po co chipsy?
No i, i co ci...
Chipsy jeszcze.
I co ci to da? Satysfakcję jakąś masz, czy co?
Masz, żyj.
No dobra, ale...
Postanowione, kupuję nowy samochód.
A z tym co?
Ten niech zostanie.
S-klasę kupujesz?
Ale zdewastowałeś to auto, czaisz?
Nie.
Chcę, żeby auto zostało, a je rozwala, nie?
Zdewastowałeś auto, zdewastowałeś auto, człowieku, zdewastowałeś, zepsułeś to auto.
A co się z nim stało?
No rozwaliłeś się, no tego już nikt nie kupi.
Ale po co mi to?
No ale to trzysta pięćdziesiąt tysięcy kosztuje, człowieku.
Ale zdenerwowałem się, tak?
Jejku, ale... A jak my teraz z tym wyjedziemy, jak tu pełno mąki?
Jesteś chory, ja idę się przejść.
Ej, ale czekaj, to ja ci powiem jaki, bo ty to kupisz, tak?
Co mam kupić?
No słuchaj, ja ci pokażę zdjęcia tego samochodu, bo ja widziałem, że jest taki fajny, dostępny samochód, ja już...
Ale to, po co to auto zniszczyłeś? Wytłumacz mi. Po co to zniszczyłeś auto?
Po... Czekaj, pokażę ci, o jaki samochód mi chodzi.
Ale po co zniszczyłeś to auto?
No bo nie chcę go po prostu, słuchaj.
No ale człowieku, no to nie jest tak, że nie chcesz. To auto kosztowało...
Chcę taki.
Audi R osiem?
Tak.
Najnowsze?
Tak. Załatwisz?
Pieniądze.
Na siebie chcesz brać?
W sensie co, leasing czy co?
Masz tańsze ubezpieczenie?
No mam, ale co z tego?
Dobra, ile to może kosztować?
No z milion?
Milion pięćdziesiąt przeleję dla bezpieczeństwa, tak?
No ty, ale ty, co, ty chcesz kupować nowe auto?
Tak, będzie na dzisiaj. Chciałem po prostu to zniszczyć i kupić sobie nowe.
Aha, dlatego ty każde auto, które masz, to musisz zniszczyć, żeby kupić sobie nowe, tak?
Jaguar jest twój. Cieszysz się?
To jest totalna tragedia, co ten człowiek zrobił. Rozpieprzył auto. No rozwalił to auto, no tam się od tych jajek porobiły wgniotki w aucie. Auto straciło już dużo na wartości. Nie wiem, co ma zamiar z tym zrobić. Mam to w dupie. Kazał mi kupić nowe auto, także pojadę po to nowe auto dla księcia, ale dla mnie to jest tragedia. Tragedia umysłowa. Po co zniszczył to auto? Przecież mógł sprzedać to auto. Jeżeli to auto mu się nie podoba, mógł je oddać, sprzedać, cokolwiek. Po co to niszczyć? Zniszczyć auto za trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Ludzie, kurde, głodują, a on robi takie rzeczy. No to jest... Szkoda, szkoda mówić po prostu. Szkoda, szkoda mówić. Jak chcę nowe auto, to kupię mu nowe auto. Nie ma żadnego problemu. Muszę w każdym razie przejechać się do salonu Audi i wziąć mu nowe R osiem, skoro chcę. Cóż, widzimy się już na miejscu, jak będę mieć furkę. Trochę mi to zajmie, także jest teraz dwunasta, bo dzwony biją, także pewnie oko, oko, około godziny piętnastej już będę mieć furkę. Do zobaczenia Państwu. Tragedia, po prostu tragedia umysłowa. A, i jeszcze jedno. Wszyscy, ale to dosłownie wszyscy się obrócili teraz od niego i tak naprawdę zostałem tylko ja. Wszyscy powiedzieli, że jest chory psychicznie i pojechali do domu. Nawet Karolina stwierdziła, że nie będzie z tym człowiekiem przebywać i też pojechała do domu. No przykro się na to patrzy, no co mam wam powiedzieć. Ja z nim wytrzymałem tyle czasu, dwa lata. Ludzie z nim nie potrafią wytrzymać i w sumie się nie dziwię, bo z tym człowiekiem nie da się wytrzymać. Przykre, przykre.
Okej, kochani, tak jak obiecałem, jak będę mieć już furkę, to nagram z tego relację. Także jestem w nowej furce, furka jest naprawdę kosmiczna. No cóż, jak chcę wydawać pieniądze, w sumie to nie jest mój problem. Rozwalił tego Jaguara, to rozwalił tego Jaguara. Teraz mamy nowe auto, auto R osiem, tak jak prosił. Tylko nie wiem, czy on sobie zdaje sprawę, że to jest dwuosobowe auto, także ekipa na pewno tym autem nie będzie jeździła. Co najwyżej on ze mną albo ja sam, bo oczywiście on nie ma prawa jazdy. I nie wiem, po co mu taka fura, bo będzie to po prostu niewygodne, ale posłuchajcie, jak to auto brzmi. Słyszycie? Dowalone. Jest po prostu dowalone. Wow, wow, wow. Przyspieszenie dwa przecinek osiem do setki. dwa przecinek osiem do setki. Zwariuję, jak zobaczę to auto. Albo i nie zwariuję, jak to Marek. Zobaczymy. Jadę w każdym razie do niego. Zaraz będę na miejscu. Kochani, stanąłem sobie na poboczu, żeby pokazać wam, jak rewelacyjnie wygląda to auto. Zaraz Marek tutaj powinien przyjechać, bo umówiłem się z nim na parkingu Tesco. W każdym razie zobaczcie, jak to auto wygląda, jak ono się prezentuje. Kosmos, nie? Wow, wow, jest naprawdę, naprawdę kosmiczne. Naprawdę kosmiczne. Chciał, to ma. Ale podejrzewam, że zesra się ze strachu, jak będzie tym jeździć. Wow, to auto jest na... Nie no, torpeda, torpeda. Zresztą sami widzicie, jak wygląda to auto. Ja już nie mogę się doczekać, jak docisnę je do maksa razem z Markiem. Nie wiem, czy zrobimy to w tym odcinku, czy w następnym. W każdym razie czekamy na Marka, żeby zobaczyć jego reakcję na tą furę. Nie chciał jechać ze mną, to nie. Zresztą i tak nawet nie chciałbym z nim jechać. W każdym razie zaraz Marek przyjdzie. O, o wilku mowa. O wilku mowa. Ja pierdzielę, co za debil. No stój, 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 auto jedzie, debilu! Normalny jesteś?
Co?
Co? O co ci chodzi?
Brak pamięci wzrokowej?
Jaki brak pamięci wzrokowej?
Myślisz, że ja nie mam historii w telefonie?
O co ci chodzi? No Audi R osiem, chciałeś Audi R osiem.
Spójrz na to zdjęcie, pokazywałem ci to zdjęcie, tak czy nie?
No pokazywałeś, no i co?
No i co chciałem? Chciałem taki samochód.
No chciałeś taki samochód, no ci kupiłem taki samochód.
Zobacz, widzisz różnicę? Bo ja k***a widzę.
Widzisz różnicę?
Tak.
Ale jaką różnicę, no?
Daltonisto.
W sensie, co ci nie pasuje w tym aucie?
Kolor, kolor, niebieskie. Niebieskich nie ma, a tutaj na mieście są dwa czerwone.
No nie ma takich, nie ma najnowszych.
Są dwa czerwone na mieście.
No nie ma, nie ma, nie ma!
Jest osiemnasty rok, są dwa razy osiemnasty rok. Najnowszego nie ma, ale osiemnaste są.
Ale Marek, nie ma osiemnastki, nie ma.
No przecież ja znam tych ludzi, którzy jeżdżą tymi R ósemkami. Dwie czerwone są na mieście.
Nie ma.
Myślisz, że ja będę się w tym pokazywał?
Nie ma. Co ci przeszkadza?
A wie...
To jest auto za milion złotych prawie.
Patrz, jak ja będę tym samochodem jeździł, to jeden typek, który jeździ takim samym na mieście, ma zszarganą reputację. Nikt go nie lubi na mieście. I pomyślą, że ja jestem tym frajerem w tym samochodzie, jak ktoś się nie dopatrzy. Człowieku!
Marek, to auto jest naprawdę bardzo ładne.
Niebieski miał być.
Co ci przeszkadza w tym aucie?
Wiesz, że mam parę w nodze?
Nie, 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 proszę cię, już nie, tego nie, no Marek, milion złotych, no.
Co czek tego nie?
Jaguara już zniszczyłeś, kurwa! Marek, Jaguara już zniszczyłeś, zostaw to auto do cholery.
Człowieku, moje pieniądze.
Człowieku, dlaczego kopnąłeś to auto? No zostaw to auto w spokoju, no człowieku.
Patrz, brudne jest jeszcze.
Zostaw to, zostaw to auto, zostaw to auto.
Zaraz drugiego kopa dostanie.
Człowieku, milion złotych prawie. Wiesz, ludzie, ludzie głodują, człowieku.
Zobacz, brudne. Gdzie ty to kupiłeś?
Jakie brudne, to jest z salonu, prosto nówka sztuka.
Jakiego salonu?
No Audi, a jakiego?
A czemu mnie nie wziąłeś?
No bo nie chciałeś ze mną jechać.
Gdzie to kupowałeś?
No w salonie Audi.
Gdzie?
No w mieście, w salonie Audi jeden salon jest.
Tutaj?
No, no bo nie chciałeś jechać.
To czemu mnie nie wziąłeś?
Człowieku, nie zdewastujesz kolejnego auta. To auto kosztowało milion złotych.
Kogo my tam mamy? Służący czy szofer? Myślę, że będzie się cieszył.
Chcesz oddać to auto? Pogrzało cię?
Ty nie potrafisz docenić takiego samochodu.
Ty chcesz naprawdę oddać, naprawdę chcesz oddać to auto?
Mówiłem. Jak on ma na imię?
Ty jesteś chory psychicznie. Marek, Marek, to jest prawie milion złotych.
Błażej. Dzwonię do niego.
Nie no, pogrzało, od, rozłącz się, no człowieku, no oddasz milion złotych, ty jesteś normalny?
A co, zazdrości, że będzie miał takie auto?
Nie, po prostu jest fajne autko.
Ty, słuchaj, bo Ferrari kupił, czaisz?
Jakie Ferrari, jak to jest Audi R osiem?
Znowu kupił Ferrari.
Zajebiste auto, zajebiste auto.
Czerwone Ferrari kupił.
Jak Ferrari?
Słuchaj, ty nie gadaj głupot, tylko leć do drukarni i drukuj mi umowę kupna sprzedaży, ta?
Ale, ale co, ty już, już kupiłeś to, czy co? Czy on za ciebie to wziął?
Słuchaj, zrobimy najpierw umowę o dzieło, że ja ci płacę bańkę, tak? Żeby przypału nie było. I ty, ja ci przeleję bańkę na konto, zapłacimy za to podatek, a później za tą bańkę kupisz tą furę, okej? Ferrari, czerwone.
Ferrari.
Chcesz? Za friko będziesz miał.
No, no pewnie, że chcę, no a kto by nie chciał?
Dobra, zajebiście.
Ty jesteś nienormalny.
A kamerzysta nie chce?
Wydrukuj mi umowę kupna sprzedaży i umowę o dzieło, o nie wiem, o, o przekopanie ogródka. Siema.
Czyli co, chcesz oddać auto za milion złotych służącemu?
Jest kluczyk do tego?
No jest, w stacyjce.
Wyjmuj.
Czemu?
No wyjmuj kluczyk. Twój samochód czy mój?
Ale po... Ale człowieku, dodaj sobie gazu, sprawdź to auto, tak?
Nie, nie mam zamiaru.
Sprawdź to auto, no, dodaj sobie gazu.
Kluczyk wyjmuj.
Dodaj gazu, Marek.
Nie, nie będę dodawał gazu.
To ja dodam, to trzymaj kamerę, ja dodam, nagrasz, tak? Trzymaj.
Ja mogę postawić kamerę na kamieniu.
No ale patrz, Marek, no mówię ci, że zajebista fura. Słuchaj tego dźwięku.
Widać. Kluczyk.
Ale co ci nie pasuje w tym aucie?
Oddawaj kluczyk. Gówno kup. Zasranego śmiecia kupił. Szrota.
Jesteś nienormalny, Marek.
Nie zrobię sobie z wami zdjęcia, bo jestem zdenerwowany. Proste, logiczne. Wysiadaj, wyjmuj kluczyk.
Ale w czym masz problem?
Wyjmuj kluczyk w tej chwili.
Marek, jak nie chcesz, to ja sobie wezmę tą furę.
Nie, nie, nie. W żadnym wypadku.
No co nie? Jedziesz ze mną czy nie?
Idź w cholerę.
Jedziesz czy nie?
Wypadł.
No Marek, zajebista fura, ale o co ci chodzi? Jaki jest twój problem? Jaki jest twój...
Na chatę ją zawieź.
Jaki jest twój problem? Wytłumacz mi, wytłumacz, jaki jest twój problem z tym autem.
Zawieź ją do domu. Jest czerwone.
Ty jesteś nienormalny, ty sobie okleisz je.
Mówię ci, jest na mieście frajer, który jeździ taką samą czerwoną. Nikt go nie lubi.
Dobra, jadę stąd, Marek. Odwiozę ci je do domu, jesteś chory. Jesteś nienormalny. Z drogi, z drogi, już! Debil jak cholera. Nie mam po prostu słów na niego. Jeszcze te dzieciaki zablokowały mi drogę. Wchodzą pod koła, masakra. No nie mam, nie mam słów. Zdemolował auto, znaczy chciał zdemolować auto za milion złotych. Dobrze, że go powstrzymałem, bo, bo nie wiadomo, jakby to się skończyło. Jadę to auto zawieźć, zawsze musi mu coś nie pasować. Pokazywał mi rzeczywiście niebieski kolor, ale nie było niebieskich na salonie. No skąd ja mogłem wiedzieć, że chce koniecznie niebieski kolor? Koniecznie musi być niebieski, bo inaczej on go nie chce. No idiota, no idiota, po prostu idiota. Dobra, kończę nagrywać. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.